Dzień dobry kochani, dobry wieczór. Witam serdecznie wszystkie osoby oglądające kanał Kota w Pierniku w czytaniu na nadchodzący tydzień od 28 listopada do 4 grudnia 2022 roku. Kochani, tygodnióweczka i zwierzę mocy na ten tydzień. Zobaczymy, co tutaj wylosowaliśmy. Kochani, krótko, zwięźle i na temat. Lecimy z koksem. Pierwsza karta to ten tydzień. Co on Wam niesie? Cesarz. Zasady. Trzymanie się zasad. Ja myślę, że może nam przynieść niespodzianki w postaci zetknięcia się z jakimiś mocno zasadniczymi ludźmi albo z jakimiś wszechobecnie panującymi bezdusznymi instytucjami. Tak zawsze widzę kartę cesarza. Możemy zetknąć się z formalnościami, z dopełnianiem jakichś formalności. Możemy zetknąć się z osobami, które będą chciały zaprowadzać porządek w naszym życiu. Niekoniecznie w swoim, ale w naszym życiu. I na to należy zwrócić szczególną uwagę. I kochani, znowu mi coś przerwało. Wracając do cesarza. Mogą być tutaj takie sytuacje w tym tygodniu, które zmuszą Was wręcz do zaprowadzenia jakiegoś porządku w swoim życiu, do zrobienia jakiegoś porządku. Tutaj ten tydzień zmusi Was też być może do zastanowienia się, czy Wasze działania są w pełni skuteczne, w jaki sposób traktujecie rzeczywistość, czy nie za bardzo wszystko kontrolujecie, czy też nie za bardzo pochłania Was tylko i wyłącznie wypełnianie obowiązków. Więc na to należy zwrócić uwagę. Równie dobrze tutaj trzeba też zerknąć na swoich ojców, na swoich mężów, na swoich przełożonych w firmie, bo być może będą mieli dla Was jakieś zadania do wykonania i postawią Was tym samym w jakiejś odpowiedniej hierarchii. Co może to być jedno z zadań tego tygodnia. Wy w ogóle, Wasze podejście, Wasze spojrzenie, koło fortuny. Przepraszam, ale mi się tutaj urwał kabelek, ale to nic, za wysoko rękę podniosłam. Koło fortuny, Wasze podejście jak najbardziej pozytywne. Łapiecie okazję, staracie się po prostu nie dostrzegać takich negatywnych stron życia w kole fortuny. Dodatkowo do tego zapraszacie do siebie wszelkiego rodzaju zmiany, zapraszacie do siebie los, jesteście na to otwarci i słuchacie też swojej intuicji. Jesteście osobami odważnymi w tym tygodniu, osobami, którym nie brakuje też wiary w siebie i w szczęśliwy traf. W szczęśliwy traf. Co robić? Czwórka buław. Postarać się, kochani, postarać się odpoczywać i postarać się oczywiście, może nie postarać się, może źle to ujęłam. Czwórka buław może Wam mówić, żebyście postarali się żyć w harmonii, odpoczywali, postarali się też żyć zgodnie z pewnymi określonymi zasadami czy strukturami w jakiejś tam wspólnocie, podczas współpracy z innymi ludźmi. Karta czwórki buław mówi Wam też o tym, żeby utrzymywać dobre relacje z innymi, utrzymywać wokół siebie porządek, zachować spokój w niektórych sytuacjach, a to pozwoli Wam spełniać swoje marzenia i świętować, i świętować. Tutaj jak najbardziej na pierwszym miejscu stawiałabym na to, żeby postarać się też odpoczywać w tym tygodniu. Czego unikać? Mamy tutaj rydwan, więc powiedziałabym, że unikać zbytniego ryzykanctwa. Karta rydwanu jest kartą bardzo szybką. Tu się dzieją sytuacje w pewien taki szybki sposób i one dzieją się niezwykle pomyślnie, jeżeli oczywiście dobrze postawimy na dobrą kartę, o tak, nie? Na odpowiednią kartę. Karta rydwanu też mówi, żeby nie korzystać w taki nadmierny sposób z uciech życia. Dodatkowo do tego będzie mówiła, żeby nie kierować się własnym ego, tylko i wyłącznie własnym ego, bo przecież tak naprawdę nie tylko my jesteśmy w całej tej strukturze ważni, ale ważne są też uczucia i odczucia innych ludzi. I to, co ludzie o tym myślą, liczmy się też wyraźnie tutaj ze zdaniem drugiego człowieka, bo ono może mieć ważne może mieć ważną rolę w tym tygodniu. Kochani, rada 8 buław, czyli korzystajmy z informacji do nas napływających. Nie bójmy się przeglądać internetu, jeśli będzie taka potrzeba. Skoncentrujmy się też na pewnych działaniach, na tym, co jest ważne w tym tygodniu, na tym, co możemy wyciągnąć z naszego otoczenia, tak? Co nam życie podsuwa. Na tym powinniśmy się w tym tygodniu bardzo mocno skupić, bardzo mocno skoncentrować. Tutaj też karta ósemki buław będzie mówiła, że możemy zająć się wszystkim tym, co nas interesuje, co nas intryguje, co nas jakby prowokuje do sprawdzenia, tak? Więc tak jakby tutaj karta ósemki buław chciała Wam powiedzieć, że idź w tym kierunku, który akurat w tej chwili, w danym momencie jest Ci potrzebny, ale nie ryzykuj zbytnio, nie rób czegoś szybko, nie bądź chaotyczny, żyj jakby tutaj w zgodzie ze wszystkimi, z całym otoczeniem, z innymi ludźmi, współpracuj i pozwól sobie na to, żeby informacje z zewnątrz do Ciebie docierały. Pozwól sobie na to, bądź otwarty, bądź otwarty. Dokładnie. I teraz, kochani, mam jeszcze dla Was kartę zwierzęcia mocy wylosowanego na ten tydzień. Mam nadzieję, że to będzie dobre zwierzę mocy. O, mamy nosorożca, który mówi nam, że pokonamy wszelkie przeszkody, że pokonaj wszelkie przeszkody, pokonaj wszystkie przeszkody. Tak bym to ujęła. Kochani, nosorożec bardzo mocno i twardo stoi na ziemi, ale nie jest gruboskórny, tylko po prostu, czy nie jest niewrażliwy, tylko po prostu on przybiera pewną formę ochrony. I tutaj nosorożec jako zwierzę mocy w tym tygodniu będzie Was chronił, będzie Was ugruntowywał, uziemiał, nadawał pewną stabilizację pewnym sytuacjom w życiu. Tu trzeba być, skłania nas też ten nosorożec do tego, żeby być uważnym w tym tygodniu i żeby akceptować wszystko, co się pojawia i zaufać życiu, zaufać kolejom losu, zaufać tym okazjom, które mogą się trafić nam w tym tygodniu. Jako zwierzę mocy to jest pramatka, to jest energia ziemi połączona z energią żeńską. Mówi nam o ogromnej sile, jest dla nas wielkim wsparciem ten nosorożec. Możemy z nim pomedytować, pokontemplować, ale jak najbardziej nosorożec skłania nas do tego, żeby zatrzymać się na chwilę w tym życiu, przemyśleć coś i uziemić się, tak? Mocno trzymać się ziemi, mocno trzymać się realiów i tej rzeczywistości. Zresztą te karty też tutaj nie mówią o odbieganiu absolutnie od rzeczywistości. To są takie twarde karty dość, nie? I zobaczcie, co tutaj mamy. Mamy trzy wielkie arkana, czyli te sprawy, które Wam gdzieś w życiu w tym tygodniu się zadzieją, mogą mieć taki ważny wymiar, bardzo ważny, bardzo ważny, głęboki wymiar. Kochani, z mojej strony byłoby to wszystko. Życzę Wam udanego nadchodzącego tygodnia. Widzimy się oczywiście, mam nadzieję, również w tarotowym kalendarzu adwentowym od 1 grudnia. Raz u mnie na kanale, raz u Leny Sieben na kanale. To już jest druga edycja tego tarotowego kalendarza adwentowego. Zabierzcie ze sobą przyjaciół, oglądajcie, komentujcie, bierzcie udział w konkursach. A mam nadzieję, że wszyscy będziemy zadowoleni i będziemy bawić się świetnie. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.